Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.
Nie chciałbyś znowu wypłynąć w morze?
Chłopcze, oddałbym prawą dłoń, gdyby ktoś zechciał wziąć mnie na pokład porządnej łajby. Ale w moim wieku nie mam już chyba o czym marzyć. A poza tym, kto by się zajął moją latarnią?
Przyda mi się taki doświadczony żeglarz jak ty.
A niech mnie rekin. Co chcesz zrobić, chłopcze? Chyba nie przymierzasz się do porwania królewskiego okrętu, co?
Kto wie?
<laughs> A to ci dopiero heca. Ale nie mogę tak po prostu zostawić mojej latarni. Co z tym zrobimy, co?
A gdybym sprowadził tu kogoś, kto zająłby się latarnią pod twoją nieobecność?
Nie głupi pomysł. Znam nawet odpowiednią osobę. Kowal Harat ma czeladnika imieniem Brian. Często z nim rozmawiałem. Tylko jemu mogę powierzyć moją latarnię. To sumienny chłopak. Porozmawiaj z nim. Może nam się poszczęści i zgodzi się pomóc.
Brian nie żyje.
O tak, żyjemy w paskudnych czasach. To był dobry człowiek.
Co zamierzasz robić dalej?
Przemyślałem sobie parę spraw. Chyba jednak zostanę w mojej latarni.